100 lat temu nasz kraj stał nie tylko nauką, ale i kulturą. Symbolem sukcesów na tym polu stanie się literacka Nagroda Nobla dla Władysława Reymonta za powieść Chłopi otrzymana w 1924 roku. Ale oprócz niego w dwudziestoleciu międzywojennym pisali też Stefan Żeromski, Zofia Nałkowska, Maria Dąbrowska. Tworzyła też liczna grupa poetów: Julian Tuwim, Bolesław Leśmian, Jan Lechoń i wielu, wielu innych. Bajki i wiersze pisał z kolei Jan Brzechwa. Oprócz tego warto wspomnieć o rozwoju polskiej kinematografii. Sztuka filmowa zdobyła w naszym kraju ogromną popularność, lecz największą sławę w świecie filmowym zdobyła Polka, która wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych i stała się hollywoodzką gwiazdą kina. Nazywała się Apolonia Chałupiec i była znana jako Pola Negri, jedna ze światowych sław kina niemego. Choć sztuka wymyka się obiektywnym kryterium oceny, to polscy artyści zdobywali też laury na olimpijskich konkursach sztuki, które towarzyszyły wówczas zawodom. W dwudziestoleciu międzywojennym zdobyli 7 medali, w tym 3 złote. A skoro już o sporcie mowa, to w II Rzeczypospolitej zaczęły się pierwsze sukcesy naszego sportu. Pierwszy medal olimpijski, srebrny, zdobyli kolarze torowi w 1924 roku w Paryżu. Pierwsze olimpijskie złoto zdobyła Halina Konopacka w 1928 roku. W 1938 nasza reprezentacja piłkarska zagrała po raz pierwszy na Mistrzostwach Świata. Polscy sportowcy potrafili odnaleźć się w każdej sytuacji. Gdy na Igrzyskach Olimpijskich w 1936 roku w Berlinie Maria Kwaśniewska zdobyła brązowy medal w rzucie oszczepem, medalistki dekorował Adolf Hitler. Nawiązując do niezbyt wysokiego wzrostu naszej medalistki, dyktator powiedział: „Gratuluję małej Polsce. Pan też nie z tych najwyższych”, odpaliła nasza medalistka. Specyficznym sportem, w którym odnosiliśmy sukcesy, były szachy. Nasi szachiści zdobywali kilkukrotnie medale na najwyższej imprezie, czyli Olimpiadzie Szachowej, w tym raz złoty w 1930 roku. Warto zaznaczyć, że nasi czołowi szachiści byli polskimi Żydami. To jeden z wielu przykładów wielokulturowości ówczesnej Polski. Akiba Rubinstein, członek medalowych drużyn, jeszcze przed I wojną światową uchodził za najlepszego szachistę świata. Niestety, nie dane mu było udowodnić tego przez zdobycie mistrzostwa. W tych czasach, żeby przystąpić do meczu, pretendent do tytułu powinien zapewnić fundusze na nagrody za zwycięstwo. Rubinstein pochodził z ubogiej rodziny, a sponsorów nie udało mu się zorganizować. Natomiast szachy uratowały naszym zawodnikom życie. Otóż wybuch II wojny światowej zastał ich na kolejnej olimpiadzie szachowej w odległym Buenos Aires.
Dzięki temu mogli przetrwać wojnę za granicą Polski. A jako polscy Żydzi mieliby w trakcie wojny niewielkie szanse na uniknięcie śmierci z rąk niemieckiego okupanta.